W pewnym mieście mieszkał pobożny Izaak. Był ubogim człowiekiem. Często zdarzało się, że głodny szedł spać. Pewnej nocy przyśnił mu się niezwykły sen. W tym śnie zobaczył królewski pałac stojący w stolicy. Do tego pałacu prowadził most i tuż przy tym moście zakopany był skarb. Kiedy Izaak się obudził, pomyślał, że był to całkiem przyjemny sen. A potem o nim zapomniał. Po kilku dniach Izaakowi znów przyśnił się ten sam sen. Sen, w którym przy moście prowadzącym do królewskiego pałacu zakopany jest skarb. Izaak obudził się rano i pomyślał, szkoda, że był to tylko sen. Ale po kilku dniach znów przyśnił mu się sen. Sen, w którym przy moście prowadzącym do królewskiego pałacu zakopany jest skarb. Izaak obudził się rano i pomyślał, trzy razy ten sam sen. To musi być jakiś znak. Zabrał kilka potrzebnych rzeczy i wyruszył w bardzo długą podróż. Szedł przez łąki, pola, szumiące lasy, pokonywał wzniesienia i góry, aż wreszcie z daleka zobaczył olbrzymie mury i wysokie wieże królewskiego pałacu. Ale kiedy podszedł do samego mostu, zobaczył strażę. Most ten był bowiem strzeżony dniem i nocą. Izaak nie odważył się podejść bardzo blisko mostu, a już tym bardziej szukać skarbu. Codziennie rano przychodził jednak w te okolice i spacerował aż do wieczora. Po kilku dniach dowódca straży wyszedł do niego i powiedział: Człowieku, obserwuję cię od kilku dni. Czy coś tutaj zgubiłeś? Czy na kogoś czekasz?
Izaak postanowił powiedzieć prawdę, bo gdyby im dwóm udało się znaleźć skarb, mogliby się podzielić pół na pół. Opowiedział więc dowódcy straży o swoim niezwykłym śnie i skarbie zakopanym przy moście prowadzącym do królewskiego pałacu. Wtedy dowódca straży spojrzał na niego i powiedział: Oj, biedaku, biedaku, że też ci przyszło do głowy przejść taki kawał ze swojego miasta z powodu snu? Gdybym ja wierzył w sny, które mi się śnią, wyruszyłbym jeszcze dzisiaj do miasta, z którego pochodzisz, bo śniło mi się, że w domu jakiegoś biednego Izaaka w piwnicy zakopany jest skarb. Ale przecież wiemy, że to tylko sny. Izaak spojrzał na dowódcę straży i wtedy zrozumiał swój sen. Pokłonił się dowódcy i ruszył w długą drogę do domu. Znów pokonywał góry i wzniesienia, szedł przez łąki, pola, szumiące lasy, aż wreszcie dotarł do swojego miasta. Kiedy przybył do domu, zszedł do piwnicy i zaczął kopać. I po kilku godzinach odkrył skarb, olbrzymią skrzynię wypełnioną złotymi monetami i drogocennymi klejnotami. Od tego dnia Izaak nigdy nie był już biednym człowiekiem. Nie musiał głodny chodzić spać. Dowódcy straży królewskiego pałacu wysłał bezcenny rubin. A za dużą część skarbu kazał wybudować dom modlitwy. I w tym domu na ścianie umieścił taki napis. Czasami musimy odbyć bardzo długą podróż, aby znaleźć skarb, który jest blisko nas.